Człowiek od dawna szukał sposobu na przenoszenie wielkich i ciężkich ładunków.
Choć mniejszych i lżejszych także. Codziennie spotykacie siłowniki hydrauliczne. Wiele z nich powstało u nas, w Hydroline, w Stargardzie. Wyróżnia nas to, że potrafimy zrobić siłowniki na miarę. Od takich, które mają wielkość wskazującego palca, do ogromnych, nawet 20-metrowych. Używamy najnowocześniejszych robotów i skomputeryzowanych obrabiarek, bo kluczowa jest jakość i wyjątkowa precyzja wytwarzania. Tu, na Pomorzu Zachodnim, fińska marka Hydroline znalazła idealne warunki do inwestowania.
Położenie w Europie, sąsiedztwo ważnych odbiorców, nawet tuż obok, w Parku Przemysłowym Nowoczesnych Technologii i wielu nabywców produktów ze znakiem Hydroline to bardzo mocne argumenty.